Z tej strony Kasia Choj, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z serii Oceniamy cringe'owe TikToki. Czy będzie cringe? Sami to ocenicie. Let's get down to cringe TikToks.
Making raindrops, tick tock, non-stop. All the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep.
Nie! Nie, no please! To mega cringe. To jest dziesięć na dziesięć w skali cringe'u. Ani to śmieszne, ani jakieś fajne. Lecimy dalej. No, biedna świnka ratuje. To jest cute i śmieszne. Jeden. Jeden na dziesięć w skali cringe'u. Bardzo fajny filmik. I ta świnka jakaś mnie poruszyła. Dmuchana świnka. Next. No, jest trochę cringe'u, trochę zaskoczenia dla mnie. pięć na dziesięć, sześć na dziesięć, sześć na dziesięć w skali cringe'u. Dalej. It's kinda disgusting. Mocne dziewięć w skali cringe'u. Tak, tak, tak. Okej.
I saw the life inside shine.
<laughs> Okay. Nie no, kurwa. Tak. dziewięć i pół, dziewięć i pół na dziesięć.
But somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator.
No nie wiem. Ja się trochę zawstydziłam. Niby takie zwykłe get ready with me. Pan zapina panią, pani mu coś tam poprawia, wyciąga tego. Nie wiem, cringe. Eee, osiem.
I don't wanna live a lie, lie, lie. My boyfriend, what I've been doing, been thinking of you. Every time I screw him, and if you want me, you gotta put the word in. Tell your girlfriend.
Fajne, nie ma cringe'u. Dwójeczka. Dwój... Okej, lecimy dalej.
Okay, open. Oh my gosh, they look so pretty. What the?
Eee, <laughs> kocham ten...
Ona tam kiśnie pod tą maską. To jest, słuchajcie, bardzo żart w moim stylu. I nie ma cringe'u. Jedyneczka, bardzo fajny żart. O. Zajebiste. Mega mnie to rozbawiło. W ogóle nie ma cringe'u, jeden na dziesięć w skali cringe'u, cringe'u brak. And last but not least.
W jakim miesiącu wybuchło powstanie listopadowe?
O, żeś teraz zadał pytanie.
Nie wiem niestety.
A wie właśnie.
Dobrze, to zostawimy takie niedopowiedzenie. Czy powinniśmy wyeliminować C O dwa, żeby był lepszy klimat?
No nie.
No nie, przecież to jest powietrze.
Kochani, ja mam pytanie do Was. W jakim miesiącu jest majówka? Cringe, no cringe. osiem na dziesięć w skali cringe'u. Tak.